Cześć, nazywam się Mateusz Janowski. Jestem założycielem firmy Urbicum oraz projektu VentilAid. W obu tych projektach jestem konstruktorem mechanicznym.
Cześć, jestem Szymon, jestem koordynatorem projektu VentilAid. VentilAid jest projektem polegającym na stworzeniu taniego, prostego urządzenia do wspomagania oddychania.
Ja się nazywam Szymon Bacher i w sumie od kiedy pamiętam próbuję robić urządzenia z tego, co jest dostępne w danej chwili. Ostatnich kilka, może już kilkanaście lat pracuję w nauce, szczególnie w eksperymentach fizyki wysokich energii. Natomiast ostatnich kilkanaście dni przede wszystkim pracuję nad tym, żeby z tego, co jest jeszcze dostępne na rynku, spróbować zrobić urządzenie, które spełnia część funkcji respiratora.
Ten projekt jest o tyle ważny, że kiedy skończą się zapasy sprzętu medycznego, kiedy zabraknie respiratorów, kiedy zabraknie podstawowych narzędzi medycznych, lekarze będą mogli sięgnąć po VentilAid i ratować tym życie pacjentów.
I to właśnie w konsekwencji rozmów z lekarzami zrozumieliśmy, jakie potencjalnie urządzenie mogłoby być najbardziej pomocne w tej konkretnej sytuacji dla najszerszej masy ludzi, bo tak jak w tej chwili widzimy, pod intensywną terapię trafia tylko pewien procent pacjentów, natomiast zatrważające rzesze pacjentów trafiają do szpitali.
VentilAid utrzymuje pozytywne ciśnienie w płucach i zapobiega zapadnięciu się pęcherzyków płucnych. VentilAid dostosowuje się do oddechu pacjenta. VentilAid jest bardzo szybki w obsłudze. Wystarczy jedynie maska na twarz pacjenta.
W zależności od tego, jaki scenariusz rozwoju choroby weźmiemy pod uwagę i jakie decyzje terapeutyczne podejmą lekarze, możemy mówić o liczbach pomiędzy dziesiątkami tysięcy, a nawet milionami.
Dążąc do tego etapu, w którym jesteśmy w tym momencie, pieniądze nie były kluczowe, potrzebna była wiedza. Wiedza ta była potrzebna do stworzenia działającego prototypu. Jeżeli jednak chcemy pójść dalej i wyprodukować odpowiednią ilość tych urządzeń, będą potrzebne dodatkowe środki, które zapewnią nam dostęp do masowych systemów produkcji.
Praca nad urządzeniem VentilAid to nie tylko produkcja. To testy, badania kliniczne i konsultacje ze specjalistami.
Znaleźliśmy się w bardzo dziwnej sytuacji. Znaleźliśmy się w sytuacji, która prawdopodobnie będzie największym wspomnieniem naszego pokolenia. Zwykle pracujemy w piwnicy, w zaciszu, nie wychodząc na światło dzienne i nie szukając jakiegoś zainteresowania, żeby mieć spokój. W tej chwili chcemy zrobić coś, co może być potrzebne nam wszystkim. Potrzebujemy pomocy w tym, żeby to urządzenie mogło powstać jak najszybciej, żeby mogło trafić do jak najszerszej grupy ludzi, tak żeby to nie brak prostego urządzenia był przeszkodą w leczeniu.